Witam serdecznie na moim balkonie. Ja piję kawkę i podziwiam moje kwiatuszki niezmiennie. Wypuszczają coraz to nowsze. Miłego dnia Wam życzę. Dzisiaj piękne obłoki na niebie. Zachmurzenie dwadzieścia procent, ale nie zapowiadają opadów. Dosyć ciepło. Spokojny dzień. Piękny, spokojny dzień. Ptaszki niezmiennie mnie zachwycają. Jak tu piję kawę na balkonie, to zawsze posłucham sobie ptaszków, śpiewu ich. Dzisiaj nawet lepsza pogoda, bo nie, nie jest taka słoneczna, więc mogę sobie śmiało posiedzieć na balkonie, bo nic mi tu nie przeszkadza, nie grzeje za bardzo. Jeszcze pokażę panoramę z tej strony, jak zwykle. Pokazuję codziennie, ale, ale się zachwycam tą panoramą i, i pokazuję.
Jeszcze tak razem z tymi kwiatuszkami to już w ogóle. Dawno nie jadłam takich zwykłych kotletów z karkówki panierowanych i tak za mną chodzą, że dosłownie mówię, no nie, muszę sobie <laughs> usmażyć. No i tak, dwa kotlety będą usmażone, panierowane w jajku w bułce tartej. Do tego gotuję ziemniaki z koperkiem, młode ziemniaki, sałata lodowa. Taki będę miała dzisiaj obiadek. Obsmażam z każdej ze stron, a później podleję wodą i będę je tak dusić jeszcze. Obiad przygotowany. Kotlet bardziej obsmażony z dwóch stron i, i uduszony bardziej, tak troszeczkę jeszcze sosu zrobiłam. Tak mi się dzisiaj taki obiad zamarzył. Ziemniaczki młode z koperkiem, no i tu mam trochę sałaty, no i taki mam obiadek. Chciałam Wam pokazać moją następną pracę. Tu już są zrobione plecy. Tak jak mówiłam, wykańczam, wykańczam swoje jakieś tam włóczki, które zalegają. Będzie taka dłuższa bluzeczka. Już dziergam przód. Jakiś czas jeszcze będzie tym kolorem i tym wzorem. Następnie dojdzie chabrowy kolor wręcz bym powiedziała, nie niebieski, tylko chabrowy. I będzie właśnie cały ten motek i to będzie wzorem. Nie wiem jeszcze jakim, jeszcze nie pomyślałam. Być może jakiś ażur będzie, ale jeszcze zobaczę, jeszcze tak zobaczę, dopasuję, co tu będzie pasowało. Także wyrabiam, pracuję solennie. Mm. Ciągle coś się tutaj u mnie dzieje. Więc tak to wygląda. A dzisiaj chciałam Wam pokazać, skoro już to robię, to pokażę Wam proste wzory tym, którzy chcą się nauczyć. To są oczka lewe, lewa strona, oczka lewe. Proszę, spuszczam i nitka na lewo. Tu wbijam z tej strony. Zobaczcie, z tej strony przeciągam oczko lewe, wbijam. Oczko lewe łatwo poznać, bo zobaczcie, ono tak jakby jest tutaj w poprzek ta nitka. Widzicie? W poprzek. To jest oczko lewe. I tutaj się wbijamy, przeciągamy, wbijamy, przeciągamy. I tak robimy cały czas.
To jest lewa strona. Prawa strona to będą oczka prawe. I cały czas na tej zasadzie. Ja uważam, że jak się zna oczka lewe, umie leczka, e, oczka lewe i prawe, to można się już uczyć robić na drutach, bo to jest tylko kombinacja. Wszystkie te wzory to jest kombinacja oczek lewych i prawych. Także to nie jest naprawdę nic wielkiego. Tylko że właśnie robótki na, dru- na drutach wymagają cierpliwości, skupienia, uwagi takiej. Trzeba się skupić na tej rzeczy, którą się robi, ale naprawdę jest satysfakcja, gdy coś nam wyjdzie. Można zacząć od zwykłego szalika i wtedy, żeby, żeby nam się robótka nie zwijała, to robimy tak zwanym ściegiem francuskim. Ścieg francuski to polega na tym, że robimy oczka prawe na lewej, na prawej i na lewej stronie, cały czas prawe, i to wychodzi taki ala wężyk i jest ten wzór taki ścisły, jest jakby taki <clears throat> nie po prostu nierozluźniony, tak bym powiedziała, nadaje się zwłaszcza na szaliki, na wykończenia jakichś tam sweterków, bluzeczek, zamiast ściągacza można zrobić francuskie, francuskim ściegiem. I też, bo tak, jeżeli się zrobi oczka lewe i prawe, to będzie się zwijał rulonik na końcach. A chyba że nam zależy na takim ruloniku, bo też takie bluzki można robić, no to wtedy jak najbardziej. Wykończenia, chodzi o to, żeby te wykończenia były rulonik na przykład pod szyją, no to wtedy już jak najbardziej. To już robię szybko, ale jeszcze raz wezmę. Widzicie? Lewe, lewe. Wbijam tutaj się. To jest strona lewa. W poprzek niteczka i to jest lewe. I naprawdę, jak to mówią, dla chcącego nic trudnego, nie święci garnki lepią. Wszystko zrobili ludzie, więc dlaczegoż by nie? Dlaczego by się nie nauczyć? Każdy wiek jest dobry na naukę, tym bardziej uważam, w pewnym wieku należy się czegoś uczyć, należy ćwiczyć komórki, szare komórki, żeby funkcjonowały dobrze, żeby zmuszać je do myślenia, do, do po prostu, no, jak się coś robi, to trzeba się skupić nad tym i myśli się. I to jest właśnie zbawienne dla naszego umysłu. W każdym wieku jest dobre, ale szczególnie właśnie w takim wieku, gdzie narażeni jesteśmy już na różne choroby, więc tutaj ćwiczenie, ćwiczenie jak najbardziej.
No proszę, jak to mi idzie ładnie z wami. Ale jeszcze chcę wam pokazać tą prawą stronę oczywiście. I ci, co robią, to wiedzą, ale ci, co nie robią, zachęcić, a może ktoś się skusi i będzie chciał zacząć. Proszę bardzo. I jesteśmy na prawej stronie. Tak jak mówiłam, prawej strony, tak jak mówiłam, oczko brzegowe zawsze spuszczamy. Widzicie, wychodzi taki wężyk ładny, równiutki wężyk. I tak jak Wam kiedyś już pokazywałam, prawa strona też tu zawiera taki wężyk tu na dole. To jest strona prawa i zobaczcie, to oczko prawe wygląda w ten sposób, tak jakby taki tu był łańcuszek, taki łańcuszek. Lewe, nitka poprzeczna. To jest lewe, lewa strona, lewe oczka same. I tak tu wyglądają. A tak wygląda oczko prawe. Taki łańcuszek. I teraz, żeby właśnie uzyskać dalej ten łańcuszek, to pierwsze oczko zawsze spuszczamy, nie przerabiając. I tak tu wbijamy się, tu i prawe, tu w środek i prawe. Są jeszcze inne szkoły, niektórzy robią tu od, z tej strony. Ja na to mówię oczko przekręcone. Ja po prostu nauczyłam się w ten sposób. Tu w środeczek, to jest oczko prawe, a nie w ten sposób, chociaż zrobię Wam w ten sposób, zobaczcie. I też będzie oczko prawe, ale nie. Dla mnie to jest oczko przekręcone. O, ja w środeczek, tutaj tak się nauczyłam, tak robię i tak mi jest najwygodniej. No ale mówię, każdy robi jak mu wygodnie, jak się nauczył, aby tylko efekt końcowy był <laughs> zadowalający. Widzicie, o. Wbijam się i to jest cała filozofia. A wszystkie te wzory to już później, to jest kombinacja tych oczek. A przecież nie musi się od razu takimi wzorami robić. Można zacząć robótkę od właśnie i bluzka może być lewo, prawo, na prawej prawe oczka, na lewej lewo. I też będzie ładna bluzeczka. Też będzie ładna bluzeczka. To nie jest wcale powiedziane, że trzeba od razu wzorami robić. Niektórzy wręcz lubią takie gładkie jakieś ściegi, bluzki, nie lubią jakichś wzorów, jakichś tam motywów wrabianych. Lubią gładkie, skromne i, i też to ładnie wygląda. Do takiej na przykład mm, takiej bluzki koszulowej pod spód i taki sweterek zrobić gładki właśnie, to idealnie wygląda. Idealnie wręcz. Nie z wzorami, tylko taki gładki właśnie.
Także tyle Wam dzisiaj chciałam powiedzieć. Tak zachęcić do tych robótek, wiecie, bo to jest naprawdę fajna sprawa. A już nie mówiąc o tym, że to relaksuje, że takie robótki relaksują, że skupiamy się nad tym, co robimy, nie myślimy o innych rzeczach, nic nam nie przychodzi do głowy, myśli nas jakieś nie gnębią, bo wiadomo, że są zawsze jakieś takie myśli, które nas nurtują i wracają do nas nie wiadomo po co. Także <clears throat> taka robótka, takie dzierganie sprawia, że jesteśmy oderwani od rzeczywistości, od całego świata i liczy się tylko tu i teraz. Jakaś kawa w pobliżu czy herbatka i, i liczy się ten moment. Także ja teraz właśnie wyrabiam te takie właśnie pozostałości. Tej, tej kolor włóczki to jest taki bury, ale bardziej wpadający w taki ciemny dżins. Taki ciemny. Nawet ładnie wygląda, ładniej wygląda w pracy, jak się już zrobi, niż w motku. Takie jest moje zdanie. Nabiera takiego innego koloru. No i widzicie. I doszłam już z wami prawie do końca. I tak to wygląda. Żadna filozofia, a ile może sprawić radości. Tym właśnie, tym kolorem zrobię, no myślę, że do, do połowy gdzieś tak bluzeczki. Później, tak jak pokazywałam, będzie ten chabrowy. I, i muszę tylko się zastanowić, jaki tutaj wzór, bo ten chabrowy chcę zrobić wzorem. Bo to będzie jaśniejsze takie odcięcie i już ten wzór będzie widoczny i będzie bardzo ładnie wyglądał. Także myślę, że, że to powinno być fajnie. Także cóż, zachęcam do wszelkich prac ręcznych. <laughs> Na razie, trzymajcie się.